Są takie szkoły, takie drużyny harcerskie, które pamiętają w Szczecinie i Świnoujściu, w Gryficach i w Wałczu, w Międzyzdrojach i w Gryfinie. Pan marszałek przez lata organizował spotkania pokoleń. Nawiązując do tej formuły w tych rocznicowych okolicznościach, odwróciliśmy nieco proporcje. Są obecni wśród nas żołnierze weterani Armii Krajowej, świadkowie historii i jesteście wy, dzieci i wnuki, strażnicy pamięci etosu Armii Krajowej. I jest was zdecydowana większość. Taka sztafeta pokoleń daje nadzieję, cytując klasyka, nie tę lichą marną, lecz tę niezłomną, że tak jak wasi poprzednicy macie odwagę, nie tę jednodniową, lecz tę, co wiecznie z podniesioną głową nie da się zepchnąć z swego stanowiska.